Andrzej, jak miałbyś jakąś taką krępującą sprawę, to i potrzebował pomocy, to co byś zrobił?
No pewnie poszedłbym do osoby i poprosił ją.
No ale jakby to była jakaś taka osobista, to pasowałoby w cztery oczy, nie?
No właśnie.
Moi drodzy, może zastanawiać fakt, dlaczego trędowaci, czyli bohaterowie dzisiejszej Ewangelii, zamiast podejść do Chrystusa bliżej z tą swoją jakby nie było osobistą sprawą, bo choroba jest sprawą osobistą, nawet wziąć gdzieś Chrystusa na bok i poprosić Go o pomoc, oni zatrzymali się z daleka i głośno wołali. Tak czytamy w Ewangelii. Otóż musimy sobie zdawać sprawę z tego, że trędowaci to była taka grupa, która była odizolowana od społeczeństwa. Ludzie bali się do nich podchodzić z dwóch powodów. Po pierwsze, bali się tego, że zarażą się tą chorobą. Po drugie, uważano ich za nieczystych, a więc ludzi, którzy mają na sobie jakiś grzech, tak to rozumiano, że trzeba ich unikać, ponieważ kto się ich dotknie, kto się z nimi spotka, to zaciąga tak zwaną nieczystość rytualną. I popatrzcie, musimy się wczuć w sytuację tych trędowatych, kiedy oni z jednej strony odizolowani od społeczeństwa, na pewno wytykani palcami, na pewno ich życie było oceniane w takich kategoriach, że no, Bóg ich ukarał po prostu. Z drugiej strony oni sami czuli się właśnie tacy zepchnięci na margines. Po drugie, na pewno też mieli jakiś żal do Pana Boga, bo zwykle kiedy spada na ciebie jakaś choroba, jakieś nieszczęście, to jakoś dziwnie łatwo nam przychodzi pomyśleć sobie, że to wina Pana Boga, że nam nie pomaga. No i trzecia sprawa, pewnie też mieli jakiś żal może do samych siebie, że to życie ich jest jakieś takie niepełne, nieudane, nie do końca, znaczy nie do końca, nieszczęśliwe po prostu, może nawet żałosne. Drugą kwestię, którą trzeba byłoby omówić, czytając ten dzisiejszy fragment Pisma Świętego, to jest miejsce, w którym dokonuje się to spotkanie Pana Jezusa z trędowatymi. To jest na pograniczu Samarii i Galilei, a więc Galilea to miejsce zamieszkania Żydów, Samaria miejsce zamieszkania Samarytan.
A więc sąsiedztwo ludzi, którzy, mówiąc najdelikatniej, nie przepadają za sobą, nie darzą się sympatią. Jest taki fakt w życiu narodu izraelskiego, w którym to Samarytanie proponują po niewoli babilońskiej pomoc Żydom w odbudowaniu świątyni, a ci tej pomocy nie przyjmują. I od tego momentu te dwa narody, można by powiedzieć, się rozdzielają. Nie darzą się sympatią, ale to jest coś więcej, moi drodzy, bo Żydzi wręcz uważają Samarytan za ludzi, traktują ich jak pogan. Właściwie nawet nie traktują ich w taki sposób, że godni byliby przyjąć jakąkolwiek pomoc. Stąd musimy sobie, moi drodzy, zdawać też sprawę, jak wielkim szokiem dla Żydów było to, że Pan Jezus mówi, że z tych 10 jeden się wrócił, podziękował mu i nie tylko został oczyszczony, ale został uzdrowiony, a był to Samarytanin.
Ja się zastanawiam nad tym, jaka to jest różnica? Oczyszczony? Uzdrowiony?
No właśnie, jak czyta się Ewangelię, to widać, że 9 zostało oczyszczonych, a jeden uzdrowiony, bo tak naprawdę tych 9 zostało oczyszczonych na ciele, a ten jeden został uzdrowiony na duszy, bo on wrócił do Pana Jezusa, czyli można by powiedzieć, że wybrał inną drogę, inaczej postąpił. Wiemy, że w Piśmie Świętym trąd jest oznaką grzechu i bardzo łatwo można byłoby to zobrazować właśnie przez sakrament pokuty, bo popatrz, że ludzie przychodzą do konfesjonału, no i Pan Jezus nam podaje statystykę, że na 10 spowiadających się 9 odchodzi oczyszczonych, czyli spełnili warunki spowiedzi, żałowali, postanowili poprawę, ale nie są uzdrowieni, nie? I to widać czasem, że ludzie przychodzą smutni do konfesjonału, odchodzą jeszcze bardziej smutni, bo właśnie tych 9 zostało oczyszczonych, odpuszczone im są grzechy, ale nie uzdrowionych, czyli nie zmienili swojego myślenia. Ciekawa rzecz, że popatrz, że ten człowiek zostaje uzdrowiony wtedy, kiedy zaczyna dziękować, nie?
A to takie ważne, żeby dziękować?
No, z Ewangelii wynika, że to jest właściwie początek jego uzdrowienia. Moi drodzy, rzeczywiście początkiem naszego uzdrowienia, uzdrowienia naszego życia będzie właśnie dziękczynienie. Dziękczynienie, czyli umiejętność podziękowania i dostrzeżenia w swoim życiu działania Pana Boga. Bo często łatwo nam zapominać o rzeczach oczywistych, o rzeczach, które dzieją się na co dzień i nie dziękujemy Panu Bogu na przykład za to, że obudziłem się dzisiaj rano, że widzę, że słyszę, że miałem co zjeść. Zapominamy o tym bardzo łatwo, nie ma w nas jakiegoś większego dziękczynienia.
w związku z tym, a z drugiej strony, kiedy dzieje się coś złego, to łatwo nam oskarżyć Pana Boga i postawić Go na ławie oskarżonych, a trudniej nam spojrzeć na Niego jako kogoś, kto nie patrzy na nas z góry, tylko na kogoś, kto podchodzi razem z nami do jakiegoś krzyża, do jakiegoś cierpienia, do jakiegoś problemu i chce poszukać razem z nami rozwiązania. Chce nam pomóc. Oczywiście dziękczynienie za to, że spotyka mnie takie, a nie inne nieszczęście, to pewnie przyjdzie dopiero w czasie, że człowiek powie: dzięki Bogu coś tam się stało, bo mnie to czegoś nauczyło, bo się nauczyłem cierpliwości, pokory, bo sprawdzona została moja wiara, bo ja zostałem sam umocniony. To dopiero przyjdzie w czasie. To nie są łatwe rzeczy, ale myślę, że pierwszym i zasadniczym postanowieniem, jakie powinniśmy sobie dzisiaj zrobić, słuchając słów dzisiejszej Ewangelii, i to niech będzie naszym zadaniem na cały tydzień, żebyśmy każdego dnia umieli znaleźć chwilę czasu, żeby Panu Bogu podziękować za zwykłe sprawy. Jeśli uda się Wam podziękować za sprawy trudne, to jesteście naprawdę świętymi ludźmi.